Witam serdecznie, drodzy widzowie, na kanale Jaro Gotuje. Nowy odcinek będzie o tym, jak zrobić smacznie w domu coś, co jest bardzo ostre. Danie ostre, trochę inne. Jeżeli ktoś by zapragnął czegoś mocnego, czegoś, co powiedzmy jest intensywne w smaku, no to właśnie to jest ta propozycja moja. Skorzystajcie z niej, ponieważ jest ciekawa i nietrudna do wykonania. Zatem dzisiaj zrobimy wspólnie danie enchiladas meksykańskiej kuchni. Tutaj będzie, jak w nazwie, z chili. Ale oprócz chili będą też inne przyprawy intensywne w smaku. I oto w jakiej wersji enchiladas będziemy tutaj sobie gotowali wspólnie. Oto prezentacja składników przed rozpoczęciem gotowania. Więc mamy tak, jak widać, ser żółty we wiórkach, ser mozzarella, mamy pomidory pokrojone w kawałki, mamy koncentrat pomidorowy, mamy kukurydzę i czerwoną fasolę. Mamy tutaj również najważniejszą rzecz, czyli kurczak, piersi kurczaka. Mamy oczywiście, nie mogłoby zabraknąć w kuchni meksykańskiej papryki, więc mamy paprykę słodką czerwoną. W tym zestawie mamy również limonkę do nadania innego trochę smaku niż ten główny smak przewodni. Więc tutaj jeszcze są przyprawy. Dosyć dużo dałem tu papryki słodkiej w proszku. Poza nią mamy papryczkę chili zmieloną, mamy kminek zmielony, pieprz, oregano i sól. Oprócz przypraw będzie cebula, dwie cebule, w tym zestawie też dwa ząbki czosnku i papryczka chili też dwa razy tutaj prezentuję dla Was jakby mój wariant, czyli dodam tutaj również oliwki czarne, dodam jogurt naturalny, może tu być jogurt plus twarożek, może być trochę twarożku, może być jakiś tam sosik łagodny. Ja tu po prostu pomieszam jogurt naturalny z serkiem feta, żeby stworzyć właśnie taki sosik, który będzie jakby na deser łagodził ten smak dania głównego.
O, no i oczywiście to, co jest podstawą, to placki tortilla kukurydziane. Weźcie pod uwagę, że często podają, żeby były pszenne te placki tortilla. Ja nie będę tu zabierał głosu, po prostu ten wariant kukurydziany bardziej mi podchodzi pod takie typowe kuchnie Ameryki Środkowej czy też Ameryki Południowej. Także to, co na pewno tam występuje, to fasola i właśnie też występuje dużo kukurydzy, więc jakby to powinno tutaj zaistnieć, ale każdy ma swoje warianty. W drugim etapie przedstawię Wam, jak w ogóle się do tego zabrać, co po kolei wykonuję. Według większości głosów, które słyszę, najlepszym dodatkiem mięsnym do enchiladas jest wołowina. Ja się z tym zgadzam, natomiast no, ten wersja kurczakowa też bardzo mi odpowiada, więc po prostu postanowiłem tak delikatnie, skoro już i tak będzie ostro, to może mięso niekoniecznie czerwone, troszeczkę takie lżejsze mięso. Zapraszam do oglądania i widzimy się za chwilę. Drodzy widzowie, a więc rozpoczynamy ten cały etap pierwszy, czyli zaczynamy robić bulion. Powiedzmy a la bulion i w międzyczasie też ugotujemy, zrobimy obróbkę termiczną, ugotujemy sobie piersi, więc biorę piersi, wrzucam do wody, lądują sobie w garnku. Oprócz tego w całości wrzucam cebulę do smaku. Oprócz tego wrzucam prawie wszystkie natki pietruszki do smaku. I oprócz tego wykorzystuję jeden ząbek czosnku tutaj do ugotowania się do smaku. I jeszcze dodam soli oczywiście i dodam do aromatu liść laurowy. I tak to będę po prostu gotował, bez dodania żadnych kostek rosołowych, bez dodania dodatkowych tłuszczy, bez dodania, ponieważ potem i tak, i tak będzie olej i na patelni, będzie olej później i w piekarniku na wyłożonym naczyniu, także będzie to na pewno jeszcze i tak tłuste danie, więc spokojnie robimy tylko i wyłącznie obróbkę wstępną.
Drodzy widzowie, w międzyczasie, kiedy gotuje się kurczak, kroję sobie po prostu te składniki w kawałeczki, cebulkę dosyć drobno, w paseczki sobie pokroiłem paprykę. Teraz będę jeszcze kroił chili oraz trochę pokroję też oliwki. Jeśli chodzi o chili, to jeśli ktoś nie kroił wcześniej chili, to ja polecam robić to w rękawiczkach, dlatego że ono jest ostre i ten sok bardzo głęboko wchodzi w pory skóry, co powoduje pieczenie i ciężko się pozbyć tego chili po prostu z rąk. Nawet myjąc i mydłem, no może to być kłopotliwe. Ja kiedyś się na to dałem nabrać i potem cierpiałem, natomiast już teraz to zrobię po prostu bez rękawiczek, chociaż mam, ale mówię, albo zrobię z rękawiczkami. Ale mówię, jak ktoś ma delikatne dłonie, albo ma cienką skórę, albo jest młody kucharz, a nie starszy, to lepiej, żeby uważał na to, jak kroi te chili.
Kroimy, a w zasadzie można powiedzieć, że prawie siekamy nasze piersi z kurczaka, tak żeby było to dosyć drobno pokrojone. Dlaczego drobno? Bo można też zrobić w takie słupki. Można zrobić w słupki, tylko podczas jedzenia trzeba to jeszcze dodatkowo gryźć. Nie dość, że ta tortilla jest, wiadomo, ciastem, które trzeba dobrze pogryźć, to jeszcze dodatkowo trzeba będzie mięso dobrze pogryźć dla samego komfortu, dlatego żeby smak się lepiej połączył, żeby nie były to osobne kawałki, do którego tego mięsa nie wejdzie do środka po prostu przyprawa, więc po prostu rozdrobnimy to. Po pokrojeniu gorącego kurczaka szybko zalewam to oliwą, dlatego żeby ten kurczak po prostu nie był suchy. Także zaleję go troszeczkę oliwą i zaraz oczywiście ciepłego kurczaka przykrywam, bo on nie stracił na soczystości. Zbieram z góry tyle bulionu, ile mi będzie potrzebne do zrobienia sosu. Zbieram z góry najtłustszą część bulionu, wywaru można nazwać. Dużo osób mówi, że to jest proste i szybkie danie do wykonania. No ja się z tym nie zgodzę. Danie może jest proste do wykonania, ale na pewno nie szybkie. Dużo jest krojenia, dużo jest nadzorowania tego procesu. O, już wystarczy pół garnka.
I teraz tak, na suchą, bez oliwy patelnię nagrzewam ją do wysokiej temperatury, ale oczywiście nie spalić patelni, tak? Nagrzewam tą patelnię do wysokiej temperatury, następnie wkładam na 10 do 15 sekund na stronę placki tortilla i kiedy już to zrobię, odkładam od razu je na talerz. Mogą potem sobie stygnąć. Chodzi o to tylko, żeby te placki były na pewno zrobione, żeby one dostały takich bąbelków. Zaraz zobaczycie. Ja mam takie małe średnice, one może mają 15 cm, może 20. W sumie już opakowania nie mam, to nie przeczytam, ale tak wygląda. Zresztą mam miarkę, to zaraz Wam zmierzę. 19 cm. O, i odkładam, bo już jest zrobione. Biorę następny kukurydziany placek, podgrzewam go na stronę 20 sekund, druga strona 20 sekund i odkładam. Możecie tego na obrazie nie dostrzec, ale tworzą się takie małe pęcherzyki powietrza. Drodzy widzowie, przechodzimy teraz do smażenia. Wlałem olej na patelnię i smażymy nasze składniki. Na pewno smażymy cebulkę. Na pewno smażymy oprócz cebulki paprykę. I na pewno smażymy jeszcze ostre przyprawy. Tylko to dam później. Najpierw niech tutaj to zmięknie, także widzimy się za chwilę. Do drugiego naczynia, do rondelka, wrzucam teraz składniki potrzebne do zrobienia sosu. A więc pamiętamy, że to było bulion. Tak jest. Następnie dodaję tutaj pomidory.
Drodzy widzowie, więc tak, tutaj się smaży. Czekam, aż trochę zmięknie, tak jak mówiłem, papryka. Zaraz przykryję to pokrywką, żeby szybciej się to zrobiło. W drugim pojemniku nagrzewa się właśnie ten miks wszystkiego. Ma być sos. No trzeba to zredukować. <clears throat> Ja myślę, że nawet zagęścimy to za chwilę dodaniem zasmażki, ale to na spokojnie. Może da się zagęścić i bez tego. Patrzcie widzowie, co tutaj się dzieje, co tutaj się dzieje. To aż normalnie chyba kipi. Dusimy papryczkę i zaraz przechodzę do dokładania kolejnych składników. I widzimy się za chwilę. Właśnie dodałem kolejne składniki, tak jak mówiłem. No i mieszam to. Słuchajcie, no to może być coś ciekawego w smaku, także spróbujcie to powtórzyć, jeżeli znajdziecie trochę czasu, bo to nie jest prawdą, co niektórzy mówią, że to danie to 20 minut i gotowe, czy tam proste, szybkie danie. To tak nie do końca. No. Ja nie mówię o jakimś uproszczonym robieniu tego z półproduktów, tylko takie po prostu robienie od początku. No nie jest to szybkie. Nie jest to szybkie. Nie możemy za długo smażyć czosnku, słuchajcie, bo czosnek, który się smaży zbyt długo, zaczyna gorzknieć, nie? Także tu już od razu lecimy, dodajemy następne składniki, a więc to. Proszę bardzo, warzywa są już gotowe. Tutaj mamy niezredukowany do końca sos. Drodzy widzowie, po dodaniu zasmażki już zaczyna to gęstnieć znacznie szybciej i mamy praktycznie gotowy sos. Zaraz go wyłączam i przechodzimy do następnego etapu kolejnego kroku.
W tym czasie do naczynia żaroodpornego wlewam odrobinę oleju na spód. I rozcieram go na całej powierzchni spodu. Tu będziemy układać nasze tortille złożone w rulonik. Teraz przechodzę do układania naszej tortilli. Biorę placek, nakładam delikatnie trochę farszu warzywnego, trochę sera mozzarelli. Nie za dużo, żeby się zmieściło. Dokładam teraz troszeczkę mięsa. Następnie dokładam troszeczkę sera żółtego, mozzarella, nie za dużo. I składam. Składamy w ten sposób. Oczywiście trochę wypadnie, bo one są po prostu malutkie. I jakie złożyłem, takie wkładam do środka. Miejscem łączenia do dołu i do naczynia.
Po ułożeniu tak to się prezentuje, moi drodzy. Tak zrolowane tortille polewamy, słuchajcie, z góry tym naszym sosem. Na koniec wiórki sera żółtego wędrują.
Wkładamy teraz nasze danie do piekarnika na 180 stopni i pieczemy przez 15 minut. Słuchajcie, drodzy widzowie, w międzyczasie zabrałem się do robienia tego już wspomnianego wcześniej takiego twarożkowego dodatku, dodania, który złagodzi nam w smaku ostre chili i pieprz. No i tak tutaj, kiedy tam się piecze, to ja tu sobie to po prostu pomieszam. Nie dodaję tu żadnych przypraw. Po prostu to ma być takie złagodzenie, taki dodatek. I to łączę ten twarożek. Dodatek już zrobiony. Teraz zabieram się za taką dekorację do tego dodatku. Drodzy widzowie, na zakończenie, po wyjęciu z piekarnika, tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że się udało, ponieważ robiłem to pierwszy raz. Tutaj mamy ten dodatek, a tu z bliska pokazuję i prezentuję. Roztopił się nam tutaj ser. Jeszcze posypiemy to dodatkiem, natką pietruszki, żeby troszeczkę to przyozdobić. Jeżeli ktoś chce, może posypać to również innymi ziołami, tak na przykład miętą. Słuchajcie, tak to się prezentuje. Ja jestem z tego zadowolony. Za chwilę będzie ostatni etap degustacyjny. Zaprezentuję to jeszcze na talerzu. Mi się wydaje, że jak na pierwszy raz to danie meksykańskie wyszło znakomicie.
Więc tak się prezentuje po wyjęciu z piekarnika i dodaniu natki pietruszki nasze danie Enchiladas, meksykańskie ostre danie z chili. Enchiladas z kurczakiem. Polecam. Jeśli Wam się to podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Komentarze mile widziane pod filmem. Zapraszam. A teraz przechodzę już do ostatniego etapu. Nakładam na talerz oraz dekoruję. Drodzy widzowie, tak to się prezentuje u mnie na talerzu po udekorowaniu. I jeszcze zrobię Wam zbliżenie. Danie meksykańskie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Zobaczcie też poprzednie, jak ja to robię. Jeżeli się podobało, dajcie like, subskrypcję oraz komentarz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Jaro Gotuje. Tymczasem na razie. Cześć!